Brakuje ci już Andrzeja Dudy na miejscu prezydenta?
<laughs> Chyba tak, wiesz, <laughs> bo jednak mimo wszystko.
Czy Karol Nawrocki dzisiaj jest legalnie wybranym prezydentem Polski?
Ale chcesz mnie teraz podejść z tym pytaniem.
Ułatwię ci. Nie odpowiadaj jako polityczka, odpowiedz jako Polka.
He, jakbym miała izbę, która by, izbę Sądu Najwyższego, ale ponieważ nie mam takiej izby, to nie mam tych, tej, tego, tej pewności.
Czy dla ciebie pierwsza dama Marta Nawrocka dzisiaj jest lepszą wizytówką dla Polski?
Znaczy ja powiem tak, pani Marta Nawrocka jest dzisiaj lepszą wizytówką jako pierwsza dama dla PiSu.
Czy można powiedzieć, że Karol Nawrocki robił z Konfederacji frajerów?
O, można tak powiedzieć, natomiast a, a myślałeś, że on się odważy?
No ale z drugiej strony jest gier, gierkówka, są schetynówki.
O, poczekaj, to są nazwy nieformalne, a on by chciał faktycznie, tak jak na wzór lotniska imienia Lecha Wałęsy, mieć cepek imienia Mateusza Morawieckiego.
A. O, fajnie, no kurczę, no. I jak wtedy ty jako polityczka będziesz się czuła, jak w świetle Jupiteru w telewizji Republika Karol Nawrocki będzie ułaskawiał Dariusza Mateckiego?
Mhm. No oczywiście my się spodziewamy, że tak będzie, natomiast jak ja się będę czuła, będę się czuła podle, bo, bo, bo jak mam, jak będę się miała czuć w takiej sytuacji, ale nie tylko ja, tylko
Mhm.